Generale, co pan ma?
Makarow chce dokończyć to, co zaczął w Werdańsku. Rozkazał Konni, aby zniszczyli tamę Gora o zmroku.
Jeśli wysadzi tamę, zaleje całe miasto.
Zginą całe rzesze ludzi.
Jeśli będzie działał jak dotąd, obwini zarówno Farę, jak i Zachód.
Chyba że go powstrzymamy.
Zajmijcie się tamą. Alex i moi ludzie namierzyli Konni na lotnisku w północnym Urzykistanie. Podejrzewamy, że to wysunięta baza Makarowa. Poprowadzę atak o świcie.
Nie mogą atakować sami.
Nie będą. Cień zapewni wsparcie powietrzne.
Nie, Graves nie może strzelać blisko Fary i jej żołnierzy.
Ufam wsparciu cienia.
Kazaliście mi mieć Gravesa na smyczy i tak właśnie zrobię.
Tylko krótkiej, generale.
Naprawdę chce pan zasług.
To chyba oczywiste.
Gaz i ja idziemy z Farą. Soap i Ghost biorą tamę.
Ta jest.
Nick zapewni transport. Predator będzie naszymi oczami.
Nie dajcie się zdemaskować.
Jasna sprawa.
Zachowajcie czujność i uważajcie na siebie. Powodzenia.
Warta 1 tu Bravo 7. Jesteśmy na naszych pozycjach.
Bądźcie czujni, macie liczne grupki żołnierzy Konni w pobliżu.
Ochrona dla drużyn saperskich.
Oraz sposób na znalezienie ich.
Tak jest. Znajdźcie ładunki i rozbrójcie je. Może zginąć wielu ludzi, jeśli zawiedziecie. Warta bez odbioru.
Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Call of Duty Modern Warfare 3.
Idę do zbiornika. Udanych łowów, poruczniku.
Tobie też, Johnny.
Tam skoczyć czy co? Nie wiem. Spróbujmy.
Ruszam.
O, spadochron.
Ghost, cienie zrzuciły ci zapasy. Uważaj, wygląda na to, że Konni je otoczyli. Jeśli je odzyskasz, to ci się przydadzą, ale skup się na celu. Ghost, przy moście na południu są Konni. Czegoś tam pilnują. Pewnie niedaleko jest ładunek.
Co to jest?
Most kontroluje przepływ wody. Jeśli go wysadzą, zaleje cały Werdańsk.
Zaleje całe miasto.
I zabiję wszystkich mieszkańców.
Most może stać się celem, Ghost. Poszukaj materiałów wybuchowych w okolicy. Tamtej i ruszaj.
Marta, bomba na ciężarówkę.
Zrozumiano. Rozbrój ją. Zbliżają się posiłki wroga.
Albo grubo, albo wcale.
Materiały wybuchowe.
Możesz ty. Pięknie. Snajper. Dobra, luks. No kurde. Zapomniałem o tym.
Kieruję się na południe, przeszukuję kładki.
Biorą na cel elektrownię.
Tworzą całą zaporę.
Nie możemy do tego dopuścić.
Znajdź ładunki na kładkach.
Ha! Elegancko. Snajper. Leży.
Warta 1, Konni pilnują budynku na południowym zachodzie.
Znajdź te ładunki. 07, nie będę cię widzieć, gdy będziesz w środku.
Nie to chciałem użyć znowu. Już się chyba nie przyzwyczaję.
Warta, Konni przy zachodniej części podstawy zapory. W stacji kontroli są materiały wybuchowe.
Przyjąłem, rozbrój ją. Posiłki wroga zmierzają w twoim kierunku.
Robi się.
Elegancko.
Ładunek rozbrojony, stacja kontroli ogarnięta.
Prawo 7-1 do Warty 1.
Tutaj Warta.
Pojawił się pewien problem. W wodzie pływają kanistry z toksyną.
Możesz ty.
Jest nie...
Makarow zamierza zniszczyć uwagi.
Ajajaj.
Makarow chce nie tylko zalać miasto. Zatruje też wodę.
Dobra.
Tylko wy dwaj stoicie na jego drodze.
Udało się.
Bierzcie się do roboty.
Nie miałeś kiedy? Dobra. No tutaj jest amunicja. Tak, dobrze? Dobrze mówię? To nie. O, jest lux.
07, Konni szukają cię na tym obszarze. Zachowaj ostrożność.
Spokojna głowa.
Oberwał.
No a co miał zrobić? Musiał dostać. Nie, dobra, tutaj będzie bliżej z tej strony. Tam jest snajper. Nie wiem, czy go zabiłem, czy nie.
Na razie dobrze idzie, 07.
Tutaj coś...
07, ścigamy się z czasem. Ruszaj, szybko.
Gdzie to jest? Gdzieś mi tutaj pokazuje, że to w tym miejscu, ale to nie tutaj. Nie widzę nic przynajmniej. Tutaj jesteś.
Cel zdjęty. 07, polują.
Lux.
Ładunek zabezpieczony.
A tu co?
07, przechwyciliśmy komunikaty radiowe wroga. Konni mają na miejscu 4 drużyny saperów.
4 drużyny, 4 bomby.
To znaczy, że zostały nam jeszcze 2 bomby.
Kurde, no nie widzę tutaj jeszcze jednej.
07, ruszaj, nie mamy zbyt wiele czasu.
No spokojnie. Tu gdzieś jeszcze powinna być bomba, ale...
Nie widzę tu żadnej. Chyba że gdzieś w wodzie, ale bez sensu trochę.
Jest pod...
Zrozumiano. Rozbroić ładunek.
Czyli jednak.
Jeszcze nie wiedzą, że tam jesteś.
Lux. Jeszcze jedna.
Ładunek rozbrojony, most jest bezpieczny.
Trzy bomby z głowy, została tylko jedna.
No to lecimy szukać ostatniej.
Warta 1, Bravo 7-1. Rezerwuar w połowie czysty. Zebrałem wiele kanistrów.
Zrozumiano 7-1, dobra robota, zbierz je wszystkie.
Możesz na mnie liczyć. Koniec przerwy, poruczniku. Ruszajmy.
I gdzie jest jeszcze? Gdzieś tu. Jest.
Warta, kładka jest zaminowana.
Zrozumiano. Rozbrój ją.
Już nie jest.
Warta 1, przelew spływowy bezpieczny, bomby rozbrojone.
Na górze czysto, rezerwuar jest bezpieczny.
Przyjęłam. Zaczekaj. Jankes, tu Warta 1. Proszę o natychmiastową ewakuację Soapa z dodatkowego lądowiska.
Zrozumiano, Warta 1. Już lecę. Rusz tyłek, Nick, masz ładunek do zabrania. Przyjąłem. Będę za minutę.
Możesz.
Jankes do Ghosta. Główne lądowisko w zasięgu wzroku.
Zrozumiano. Zaczekaj, jestem w drodze.
Ląduję na moście. Nick, porucznik jest na pokładzie, można ruszać.
Pięknie. No i to by było na tyle w tym odcinku.
Zrozumiano. Startuję.
Jeżeli spodobało, to łapka w górę, piszcie komentarze i subskrybujcie kanał po więcej.
Dobra robota, Nick, Soap, Ghost. Ratowaliście miasto i trafiliście Makarowa w czułe miejsce.
Trzymajcie się na razie. Cześć!
Wracajcie do bazy, misja wykonana.
Tak jest, Warta. Wracamy do bazy.